Witam w kolejnej części Zagrajmy w Sonic Lost World. Na szczęście miałem ponad 100 zwierzaczków, więc nie muszę powtarzać żadnego poziomu. Od razu możemy przeskoczyć do następnego.
Hey! I've been looking for you, Baldy McNosehair. Who are your friends?
Friends? These are nobody's friends. They are the Deadly Six, and they are your worst enemies. Zazz, show this blue pest how you do things up here.
With pleasure. I've been itching for a fight all day.
<laughs> I think you're itching because you need a bath.
Are you disrespecting me?
Maybe.
I'm gonna mess you up!
I'd love to stay and watch him disassemble you, but I have business to attend to.
<laughs> I know the perfect spot to take care of you.
That's funny, because I know the perfect spot to kick you.
Akt czwarty jest czymś pomiędzy tym, co było w strefie pierwszej, a tym, co było w strefie trzeciej. Czyli mamy tak jakby tunel, ale jest to taka planetoida na zewnątrz. Przyciąga nas do zewnątrz, a nie do środka. Tutaj mamy okazję pobawić się Spin Dashem. Pobawić się, jak działa, jak sprawić, żeby się nie wyłączał po skoku i tak tam. Napędzamy się w miejscu poprzez przytrzymanie lewego spustu. Natomiast gdy go popuścimy, to Sonic leci. Jednak żeby Spin Dash się nie wyłączył, należy go cały czas trzymać. Jak podskoczymy i dalej trzymamy, to nadal będzie bez ładowania leciał. I uwaga na te owieczki, one są wredne, odpychają nas, chcą nas spychać w przepaść. A jeszcze wredniejsze są czerwone owieczki, które nie tylko tak sobie stoją, spychając nas gdzie są, tylko po prostu próbują nas wpędzić, żeby nas walnąć z całej siły. Jednak ten początek poziomu to jest tylko początek. Ten poziom w większości jest dwuwymiarowy. Ten trójwymiarowy wstęp był tylko wstępem. To, do czego się tutaj trzeba przyzwyczaić w porównaniu z innymi Sonicami, jest to, że nie możemy wykorzystywać pochylni, żeby wyskakiwać wysoko. Kwiatki! Kwiatki mnie zdradziły, zaatakowały mnie kwiatki. Teraz jest coś, czego nie lubię. Taki sekret, który pozwala mi wjechać w ścianę i po prostu się przedostać ukrytym tunelem. Ja czegoś takiego nie lubię. Ja lubię, kiedy wszystko jest widoczne, prawdę mówiąc. Rozumiem, że to jest sekret i ma być, no, sekretny, ale przynajmniej jest o tyle dobrze, że nie jest to wymagane do tego, żeby zdobyć tamten czerwony pierścień. Ale później jak się takie sytuacje powtarzają, no to niestety już blokują czerwone pierścienie. No dobra, mówiłem tyle o tych czerwonych pierścieniach, ale do czego one są? Jak zbierzemy wszystkie, wszyściusieńkie co do jednego, to odblokowujemy Super Sonika. Trochę to przypomina system Sonica Colors, tylko tam pomiędzy Super Soniciem a czerwonymi pierścieniami były jeszcze dodatkowe poziomy.
Takie trochę blokowate o niskobudżetowej grafice, ale przynajmniej to były normalne poziomy, a nie jakieś dziwaczne minigierki, których prawdę mówiąc to ja w Sonicach nie lubię. Jedynie trawię poziomy specjalne z Sonic 3 and Knuckles, dlatego że tam są dosyć uczciwe, że tak to ujmę. No dobra, kolejne tajne pomieszczenie. Dobra, spróbuję tym razem wskoczyć i zdobyć czerwony pierścień i nie wyszło. A chciałem wam pokazać, jak się z tego wychodzi poprzez zebranie wszystkiego, no. No ale trudno. Trochę w tych dwuwymiarowych poziomach Windy Hill zignorowałem pewien element, mianowicie te wiatraki. Jak na nich staniemy wysoko i pozwolimy, żeby się przekręciły, to wtedy zostaniemy wystrzeleni wysoko. Jest to wymagane do niektórych czerwonych pierścieni. No zas, w końcu się spotykamy. Chodź no tu teraz mi nie uciekniesz! <laughs> To ja ciebie rozszarpię na strzępy. Tutaj w tym miejscu trzeba wyczuć moment, kiedy przeskoczyć. Dlatego, że jeśli to zrobimy za wolno, to wtedy rzuci jeszcze raz, a jeśli za szybko, to wtedy wyląduje na nas. Na ten moment, jak to widziałem, to naprawdę mnie rozbawiło. Taka zamiana ścigającego ze ściganym w taki dosyć <laughs> kreskówkowy sposób. Dobra, starczy tego pościgu. Czas na kolejną walkę, w której jego strategia jest jeszcze bardziej żałosna. Rzuca tą piłkę i możemy sobie w niego walnąć. Potem skacze na drugą stronę, rzuca jeszcze raz piłkę i znowu możemy go w niego walnąć. Kolejny raz to już nie ma co walić, bo już jest pokonany. Bossy w Sonic Lost World, ginące na dwa strzały, jej! No dobra, jakbym chciał dłużej, to mógłbym nie ładować, no ale <laughs> wolę szybciej niż wolniej. Przynajmniej w tym wypadku.
Whew, all right, we good to go or what, Tails?
I've built a TV out of paper clips.
Yeah.
And reprogrammed a supercomputer using dishwashing detergent and a toothpick.
I know.
So look, fixing a propeller on a biplane? <laughs> That's about as difficult as taking a nap.
Okay, I didn't need your whole life story. A simple good to go would have been cool.
All right. Good to go!
Cool!
Po pierwsze, Tails, to ty nie oberwałeś w śmigło, tylko ty oberwałeś w skrzydło. Po drugie teraz, no te tornado jakby zniknęło. Nie ma. Do końca gry nie ma. Nie widzimy, żebyśmy gdzieś latali, nie ma nic wspólnego, nic, po prostu ta cutscenka jest taka oderwana.
These animals are quite underwhelming. I'm disappointed in you incompetent fools. Violently disappointed.
We don't care about your disappointment, Master.
Do you care now? Next time, bring better animals.
Przyszedł czas na poziom, który jest bardziej klasyczny. Nie ma tutaj żadnych wydziwiasów z grawitacją, poza tym, że poziom jest tak troszkę wygięty, ale poza tym to normalny, trójwymiarowy, powodny poziom. Chociaż prawdę mówiąc, troszkę pustawy, jeśli porównamy go do innych Soniców, ale to pustynia, więc można to uzasadnić. To drzewo jest za wysokie, żeby wejść na nie normalnie. Możemy wejść na dwa sposoby. Albo użyć spin dasha podczas spinaczki, można raz, albo tam w wcześniejszym momencie wyskoczyć tak jak ja to zrobiłem. Jeśli zachowamy zimną krew, to wtedy ten robot nas nie zje. A dostaniemy życie i będziemy mogli poczekać, aż te kaktusy otworzą nam przejście dalej. Motobagi są fajnie ustawione tutaj, tak pod wątem można tak przez nie przejechać. Lubię to satysfakcjonujące. Chociaż to nie jest tak jak w grach z boostem, gdzie się wjechało w jeden i można było patrzeć, jak lecą daleko. Tutaj do tego trzeba się zatrzymać i użyć specjalnego ataku kopnięcia. Bez opanowania umiejętności skakania od ściany do ściany tej sekcji nie przejdziemy. Nie chce mi się czekać, aż ten robak się schowa, więc po prostu idę inną ścieżką, tylko oberwałem. Gdyby mi się udało jakoś tak bardziej prawej ściany się trzymać, to wtedy Sonic by się złapał za te liście u góry. A te robaki mogą nas zabić na miejscu albo nie. Jeśli wpadniemy prosto do paszczy i nas połkną, no to wtedy nie ma litości, giniemy na miejscu. Natomiast jeśli dotkniemy boku, to tylko obrywamy. Ten poziom ciągle się zmienia. Raz jesteśmy w środku i jest dwuwymiarowo, a innym razem jest trójwymiarowo na zewnątrz. Ale przejścia są bardzo wolne, więc ci, co właśnie mieli problemy w poprzednich grach z serii właśnie z takimi zmianami, nie powinni czuć tutaj dyskomfortu. Oto kolejny Wisp, który nie wystąpił w Sonic Colors. Pozwalam latać jak ptak i możemy się przesuwać na lewo, w prawo, do góry i w dół, albo naciskając skok poruszamy się szybciej do przodu przez moment. Przy czym naciskając do dołu lecimy do góry, a naciskając do góry lecimy do dołu. Na początku właśnie tego typu Wispy w wersji na Wii U to był horror. Można było tam tylko sterować albo żyroskopem, albo ekranem dotykowym. Tak bardzo, że w końcu Sega się wkurzyła i to spaczowała. Od tamtej pory w wersji na Wii U można sterować Wispami przy pomocy normalnie przycisków. Te czerwone bloczki z kryształami unoszą się, kiedy na nich stoimy, ale nie chce mi się czekać. Zamiast tego mogę wykorzystać parkour i szybciej pobiec po ścianie. Jeśli chodzi o skoki od ściany do ściany albo od ściany do, no nie wiem, powietrza czy tam wyżej, to jest pewien haczyk związany ze sterowaniem. Dopóki mamy wciśnięty przycisk odpowiedzialny za parkour, Sonic się od ściany nie odklei. Najwyżej zacznie na przykład spowalniać, tak się ześlizgiwać, ale od niej nie odpadnie. Jeśli chcemy od niej zeskoczyć, to wtedy musimy nacisnąć przeciwny kierunek, a dopiero potem skoczyć. Jeśli zrobimy to jednocześnie, to wtedy Sonic po prostu podskoczy w miejscu i tyle. Co jest dobre, jeśli chcemy złapać jakąś wyższą platformę, jak na przykład teraz podczas tych sekcji, ale nie jest za dobre na przykład w sekcjach trójwymiarowych, gdzie pod nami są kolce, a my musimy skakać od ściany do ściany, a tu po prostu Sonic sobie podskakuje w miejscu i ląduje prosto z tyłkiem na kolce. Przynajmniej nie jest Megamanem, żeby ginąć na miejscu od nich. I znowu wziąłem skrót.
Skacząc od ściany do ściany, cóż, przez kolce, no ale trudno, nie wyszło mi właśnie. Znowu zrobię ten sam błąd i się nie trzymałem prawej ściany. Sonic jest jakoś bardzo czuły na to, że zaraz potem będzie jakaś platforma. Nie mogę tak do końca tego wyczuć. Czasem jak mi to wychodzi, to podczas poprawiania sobie spin dashem, ale tak to no, jest to dla mnie kłopotliwe. Podczas tych otwartych trójwymiarowych sekcji mamy różne rodzaje piasku. Piasek żółty to jest piasek, po którym możemy się ruszać. Ten ze strzałkami będzie nas ciągnął wraz ze wskazanym kierunkiem. Piasek, co się zapada, to się zapada. Pod spodem jest dziura prowadząca do bezdennej przepaści. Piasek taki pomarańczowy nas spowalnia, ale jest sposób, żeby się po nim poruszać szybciej. Mianowicie wziąć spin dash i cały czas tym spin dashem podskakiwać. Natomiast ten skrajnie ciemny piasek, no to po prostu się nie nadaje do poruszania, po prostu Sonic się wręcz tam zatrzymuje. I tak oto dotarliśmy do samego końca pierwszego aktu strefy Desert Ruins, która ma więcej wspólnego z pustynią i ruinami od następnego poziomu. Do zobaczenia w następnej części.